Czy zadowoleni w końcu mogą być pracownicy samorządowi, pracownicy ratusza, z których niestety zdecydowana większość, idąc codziennie do pracy, wykazuje entuzjazm skazańca prowadzonego na szafot. Czy mogą być zadowoleni? Nie. I my to musimy zmienić. Musimy zmienić, bo moją i naszą ideą jest być blisko ludzi. Dlatego cieszę się bardzo, że dzisiaj wśród nas są nasi przyjaciele, że jesteście wy wszyscy, że są kandydaci na radnych, że są przedstawiciele naszych sygnatariuszy, społecznicy, ludzie znani. Ale pozwólcie też, że mówiąc o idei współrządzenia miastem, doceniania ludzi i ich przedstawicieli, wymienię tutaj dwóch moich przyjaciół, którzy w sposób i praktyczny, i symboliczny wpływają na moje postępowanie i wpływać na moje postępowanie będą. Chcę wam tutaj przedstawić pana doktora Antoniego Celmera, byłego długoletniego dyrektora Polikliniki Olsztyńskiej. Witamy cię serdecznie. I pana profesora Zbigniewa Puchajdę, działacza, społecznika w wieku senioralnym, ale ciągle młody. Dlaczego o nich właśnie pozwoliłem sobie powiedzieć? Są to ludzie, którzy w całym swoim życiu i w kontaktach ze mną potrafili dostrzegać człowieka, pełniąc ważne funkcje z takim samym zaangażowaniem. Antoni Celmer rozmawiał ze mną o potrzebie budowy onkologii w Olsztynie, którą zresztą zbudowaliśmy. Z takim samym zaangażowaniem mówił o potrzebie młodemu człowiekowi, który wyrwał się z trudnego środowiska, trafił do Olsztyna, był bez mieszkania, bez pracy i bez środków do życia. I jemu też pomogliśmy. Mówię o profesorze Zbyszku Puchajdzie, ponieważ on z takim samym zaangażowaniem mówił o potrzebie rozwoju nauki olsztyńskiej, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, o potrzebie wsparcia ośrodka badań naukowych, ale z równie dużym zaangażowaniem rozmawiał ze mną o potrzebie ochrony działkowców w Olsztynie, a zdarzało się też, że i o potrzebie wybudowania na działkach 50 metrów utwardzonej drogi, bo właśnie te 50 metrów utwardzonej drogi decydowało o tym, że ludzie na tych działkach będą zadowoleni. Nasze życie składa się z rzeczy małych i z rzeczy wielkich. Widzieć trzeba jedno i drugie.
Trzeba mieć wizję. I my tę wizję mamy. Ale niestety w dzisiejszym funkcjonowaniu Olsztyna zauważam częściej, że nie ma troski o wizję. Jest większa troska o telewizję. Telewizja jest potrzebna w szerokim znaczeniu tego słowa, bo telewizja, media, one pomagają w rozmowie z mieszkańcami. Ale mówiąc o tej większej trosce o telewizję, mam na myśli to, że codziennie spotykamy się z taką prezentacją ze środków publicznych, w tym również unijnych, prezentacją pasma sukcesów. Więc pytam, jak to jest? Jeżeli jest takie pasmo sukcesów, to dlaczego ludzie są niezadowoleni? A są właśnie niezadowoleni dlatego, że częstokroć wśród tych sukcesów, z których część jest rzeczywiście sukcesami, nie dostrzega się człowieka. Bo ludzie pytają mnie, jak to jest, że słusznie wybudowano w Olsztynie park centralny. Piękny to jest dobre miejsce. I w tym parku centralnym wybudowano kilka, a może nawet kilkanaście różnych kładek, mostków, a jednocześnie miasto nie potrafi rozwiązać problemu przejścia na moście Jakuba. Jeżdżą tam samochody, poruszają się autobusy, tylko ludzie nie mogą przechodzić. W naszym mieście jest wiele innych przykładów właśnie na to, że gdzieś zgubiliśmy to, co jest najważniejsze. Człowieka, mieszkańca. Byłbym nieszczery wobec was i nieszczery wobec mieszkańców Olsztyna, gdybym powiedział, że mam koncepcję na rozwiązanie wszystkich najbardziej bolących problemów. Winston Churchill, kiedy obejmował funkcję premiera brytyjskiego rządu, zapowiedział Brytyjczykom krew, pot i łzy. Przede wszystkim wygranie wojny i zbudowanie lepszego państwa. I to zrealizował. I dzisiaj mieszkańcom Olsztyna też trzeba powiedzieć uczciwie. Czeka nas wiele trudnych decyzji. Ale wspólnie możemy i musimy zbudować lepszą przyszłość. Wiem, że taką lepszą przyszłość zbuduję właśnie z wami. Właśnie z wami, bo my wiemy, co Olsztynowi jest potrzebne i umiemy słuchać ludzi. A ludzie wiedzą najlepiej.
Jeżeli na koniec miałbym jeszcze powołać się na kolejnego wielkiego człowieka, to mówiąc o tym, że taki Olsztyn, Olsztyn przyjazny ludziom, jesteśmy w stanie wykreować i zbudować. Chcę też powiedzieć, że dzisiaj mieszkańcy Olsztyna i przez najbliższy miesiąc będą rozważać różne warianty wyborcze. Będą się zastanawiać, czy zagłosować na Andrzeja Ryńskiego, czy też na innych kandydatów. Będą myśleć o tym, czy zagłosować na was, koleżanki i koledzy, moi drodzy, na kandydatów mojego komitetu wyborczego, naszego komitetu wyborczego, czy może wybrać inny komitet wyborczy, może wybrać inne rozwiązanie. Te prawa mieszkańców szanujemy. Ale były prezydent Jimmy Carter mówił tak. I my adresujmy to do mieszkańców Olsztyna. Jeżeli macie wątpliwości, wybierzcie najlepszych. Najlepsi są tu dzisiaj, są na tej sali, najlepsi jesteśmy my. Olsztyn przyjazny ludziom. Idziemy do zwycięstwa.